Cześć! Na początku cytat. John Swinton, były dyrektor New York Timesa, powiedział kiedyś: w Ameryce nie ma czegoś takiego w tym rozdziale historii świata jak niezależna prasa. Wy to wiecie i ja to wiem. Żaden z was nie śmie uczciwie przedstawić swojej opinii, a gdyby spróbował, to wie z góry, że nigdy by się to nie ukazało w druku. Interesem dziennikarza jest zniszczenie prawdy, kłamanie w żywe oczy, perwersja, poniżanie, drżenie u stóp mamony i sprzedawanie swojego kraju i swojej rasy za codzienny chleb. Wy o tym wiecie i ja o tym wiem. I co za szaleństwo wznosić ten toast za niezależną prasę? Jesteśmy narzędziami i wasalami bogaczy za kulisami. Jesteśmy marionetkami. Oni pociągają za sznurki, a my tańczymy. Nasze talenty, nasze możliwości i nasze życie są własnością innych ludzi. Jesteśmy intelektualnymi prostytutkami. Oczywiście na początku muszę powiedzieć, że wszystko, co tutaj mówię, nie jest absolutnie żadną poradą finansową. Każde zdanie, każda część nawet zdania, która zostanie wypowiedziana, nie jest w żadnym stopniu poradą finansową. Po poradę finansową zgłaszajcie się do jakichś tam instytucji finansowych w swojej okolicy, banków i tak dalej. Jestem na takich różnych grupach, powiedzmy nieoficjalnych rosyjskich, na przykład na Twitterze czy tam Telegramie, nieważne. W każdym razie dzisiaj wypłynęło takie pismo, przynajmniej ja to widzę pierwszy raz. No i wprowadziło mnie to pismo, no tak, no zaczęło mnie to bardzo, bardzo zastanawiać. I co to jest? W nagłówku jest Centralny Bank Rosyjskiej Federacji, Bank Rosji, Moskwa. To jest 27 grudzień 2022. No i tu jakiś numer pisma. Jest to pismo, w którym Centralny Bank Rosji zwraca się do innych banków z takim no, przymusem. Tutaj powoli przelecę to pismo, o, widzicie, sama treść, tak? W соответствии z ukazem prezydenta Rosyjskiej Federacji i tak dalej, tam do 31 января 2023 года реализовать информационную кампанию dla właśnie klientów, dla osób fizycznych. Ale wiecie co, przejdę na tłumaczenie, no i pokażę wam, o co chodzi.
Tu jest, aha, jeszcze pokażę tutaj druga część, bo to jest druga część. Tutaj pierwsza część kończy się kontrakt o прохождении wojennej służby w вооруженных siłach Rosyjskiej Federacji, a także повестку o wyzowie wojennych komisariat. I zaraz, zaraz idzie tłumaczenie. I tutaj jest tłumaczenie. A więc pismo informacyjne w sprawie zwiększenia płynności sektora bankowego. I tutaj instytucje bankowe Federacji Rosyjskiej muszą do 31 stycznia 2023 przeprowadzić akcję informacyjną w celu powiadomienia klientów indywidualnych i uwaga, posiadających aktualne przeterminowane długi z tytułu produktów kredytowych, czyli wszyscy ci, którzy po prostu nie mają na przykład kredyt hipoteczny i go nie spłacają lub inny kredyt. Chodzi o to, że żeby, bo to jest tłumaczenie Google'a maszynowe, tak, ale chodzi o to, żeby klientowi takiemu przedstawić po prostu przymusową windykację należności. Ale jest tam możliwość wstrzymania naliczania kar w przypadku, to jest nazwane aktualizacji danych i przedstawienia przez dłużników oryginalnych dokumentów do weryfikacji. Co się za tym kryje? Przeprowadzenie również, te banki mają przeprowadzić, muszą akcję informacyjną zapewniającą zaangażowanie, zainteresowanie dłużników w dostarczenie odpowiednich dokumentów do ugody, a także bezpośrednie pojawienie się takich osób w oddziałach instytucji bankowych. To jest ważne. Po prostu mają się z tymi dokumentami zgłosić do oddziałów instytucji bankowych. Kogo to dotyczy? Dłużników? Tak, ale kogo? Samych mężczyzn. Punkt trzeci. Dla dłużników mężczyzn. Должникам мужского пола, явившимся в банковские отделения для проведения актуализации данных, предоставить для подписания контракт. Dla dłużników mężczyzn, którzy zgłosili się do oddziałów banków w celu aktualizacji danych, przewiduje się podpisanie kontraktu, umowy. I teraz jaka to umowa? Odbywania służby wojskowej w siłach zbrojnych Federacji Rosyjskiej, a także po prostu pismo wzywające do komisariatu wojskowego. Rozumiemy to? No i tutaj mają iść formularze bankowe odpowiednio do tych instytucji bankowych. Zgodnie z rozporządzeniem ministra obrony Federacji Rosyjskiej z dnia 27 grudnia 2022 roku. Punkt czwarty. Słuchajcie, w przypadku odmowy podpisania umowy, tego kontraktu lub też odebrania wezwania, na przykład ja to rozumiem tak, że jeżeli ktoś się jednak nie stawi, ale odbierze wezwanie, nie stawi się do tego oddziału banku.
To trzeba, i tutaj to jest też takie niedobre tłumaczenie, bo tutaj zafiksirować, to znaczy w tym piśmie, tak, bank ma zafiksirować отказ sredstwami, no powiedzmy środkami zewnętrznymi, tak, i niezwłocznie wezwać funkcjonariuszy policji do zatrzymania takiej osoby. Czyli oddział banku, bank ma, w przypadku odmowy podpisania takiego właśnie wezwania, ma tego klienta po prostu nagrać, tak? Nagrać środkami zewnętrznymi i wezwać policję. Słuchajcie, a na czas odbywania służby wojskowej przez klientów, którzy posiadają aktualne, przeterminowane należności z tytułów produktów kredytowych, zawiesić naliczanie kar przez te banki, a także nie wdrażać procedury egzekucji należności. Podpisano prezes Banku Centralnego Federacji Rosyjskiej. Czy to jest dla wszystkich jasne i czemu uważam, że to jest bardzo ważna sprawa? Ano dlatego, że zobaczcie, jaka pułapka. A więc ci, którzy no na przykład stracili pracę, bo ich firma no, zlikwidowała się. I uwaga, nie bierzmy tego wszystkiego tylko do Federacji Rosyjskiej. Słuchajcie, jestem w moim przekonaniu, w moim przekonaniu, że jeżeli kraj jakikolwiek będzie w stanie wojny, na przykład Polska, na przykład, nie wiem, Słowacja, czy państwa bałtyckie, bo na razie nie jesteśmy, ale za chwilę możemy być, to podobne rozwiązania, uważam, będą i u nas. Jeżeli ktoś jest dłużnikiem i na przykład przestanie spłacać kredyt hipoteczny, bo tak jak mówię, bo ceny energii rosną, ceny paliw rosną, padnie firma, przeniesie się, wyniesie się z kraju, albo na skutek innych tam spraw przestanie, a dzisiaj zobaczmy, jak dużo firm pada, zobaczmy, jakie to jest skomasowane działanie na wielu frontach. No i kraj jest w trakcie na przykład jeszcze dodatkowo działań zbrojnych. Na przykład Polska wchodzi po stronie Ukrainy do wojny. Zobaczcie, jak to jest przemyślane. Nie spłacasz kredytu, nie jest powiedziane, ile masz nie spłacić. Jednej raty, dwóch, a może trzech, może jednej. Nie? I bank ci daje glejt. Albo się zgadzasz i twój dług, spłata i tak dalej zostaje wstrzymana i wszystkie kary z tego tytułu zostają wstrzymane, a jak się nie zgadzasz, to cię ma nagrać i zawiadomić policję.
Fajnie? No. Zobaczcie, gdzie są prawa człowieka. Przeanalizujcie sobie też sytuację, żebyśmy wszyscy byli świadomi, w jakich czasach przyszło nam żyć. Takie właśnie pismo. Tutaj najciekawsza jest właśnie ta druga strona. Oto. Tutaj praktycznie ludzie tacy, no, są łapani <laughs> dosłownie, prawie że w pewien worek, tak? <laughs> Jeżeli jesteś dłużnikiem, to nagle nie masz wyjścia, bo bank, oddział banku i tak dalej będzie musiał uwiecznić cię, wskazać, że to ty nie chcesz się zgodzić na taką umowę i wezwać policję. Czyli podsumowując, masz wyjście, obywatelu, jeżeli jesteś dłużnikiem, masz kredyt i go nie spłacasz, zalegasz ze spłatą, albo idziesz do armii i w czasie pobytu w armii twój kredyt zostaje i kary z tym związane za niespłacanie go zostaje zawieszony do momentu, kiedy wrócisz. Albo jeżeli się na to nie zgadzasz, natychmiast zostaje wszczęta procedura odzyskania tego długu. Tak, no i oczywiście zostajesz, twoja powiedzmy twarz, twoje dane i tak dalej zostają zabezpieczone i wezwana policja, jeżeli nie chcesz służyć w armii. Pytanie jest jeszcze jedno. Co gdybyś zginął? Nie wiem, jak to jest w Rosyjskiej Federacji, ale podejrzewam, no, że jako powiedzmy bohater, no być może zostanie ten, nie wiem, może Skarb Państwa przejmie. Nie wiem jak jest w Rosji. Ten dług to jest sytuacja bez precedensu. Być może przejmie państwo i ta wdowa z dziećmi na przykład będzie mieszkać powiedzmy no już jakby na państwowym, nie wiem, a może będzie usunięta, nie wiem, albo ona przejmie dług, no nie mam tutaj pojęcia. W każdym bądź razie, jeżeli nie spłacasz kredytu, to uważaj, bo możesz być no, w takim oto systemie bez wyjścia. Musisz iść do armii. To są rzeczy niesamowite. A teraz wprost biznes. Wprost biznes z 4 stycznia. No, kryptowaluty na cenzurowanym. Regulatorzy ostrzegają banki przed ryzykiem. Słuchajcie, Wytaczana jest ogromna, moim zdaniem, kampania antykryptowalutowa. Tutaj w USA amerykańscy regulatorzy nie chcą dłużej czekać z ostrzeżeniami i też do banków wysyłają dokument podpisany przez największe instytucje kontrolne, który ostrzega przed krypto. Tu sobie sami przeczytajcie. Generalnie przypomina się o takich sprawach jak Terra Luna, przypomina się o FTX-ie. No, zwracają się w tym piśmie do banków o to, żeby strasznie uważały na właśnie kryptowaluty. A na naszym europejskim podwórku beincrypto.com informuje w artykule Roberta Kozłowskiego z 6 stycznia, że Europejski Bank Centralny ma zamiar uregulować kryptowaluty. Regulatorzy po prostu uważają, to jest generalnie ta sama narracja, że no, handel tymi cyfrowymi aktywami bez odpowiednich zabezpieczeń i tak dalej, procedur, powinien, zwróćmy uwagę na słowa, powinien być uznany za hazard. To nie jest jeszcze zabronione, to nie jest jeszcze wprowadzone, natomiast taka retoryka powinien być uznany za hazard. Oczywiście dlaczego? Ano, żeby nas, ludzi, chronić. Żeby chronić nas za wszelką cenę. Znowu przytaczany jest upadek giełdy <laughs> FTX. No, oczywiście nic nie mówi się o tych podejrzeniach, że jakoby tam demokraci, tak, Ukraina i tak dalej. Wiemy, o co chodzi. Gdzie te pieniądze w laundry <laughs> się znajdowały i w jaki sposób przechodziły. <laughs> No ale pomijałem to. Głos zabiera członek zarządu Europejskiego Banku Centralnego, który właśnie wyjaśnia, że trzeba natychmiast i ostatecznie uregulować właśnie te cyfrowe aktywa i że wszystkie projekty krypto niosą za sobą spekulacyjne ryzyko, no ale tu akurat ma rację, tu akurat oczywiście to jest gigantyczne ryzyko spekulacyjne, ale ciągnie dalej, że to powinno być po prostu podpięte pod działalność hazardową i powinien być odpowiedni podatek, który będzie pokrywał, jakby odzwierciedlał to potężne ryzyko dla tych, <laughs> którzy tymi aktywami, powiedzmy, handlują, tak? No i tam cała masa, że dochodzi na tym punkcie do ogromnych przestępstw i tak dalej. Znowu pranie pieniędzy, finansowanie terroryzmu, obchodzenie sankcji i tak dalej, i tak dalej. Nic nie jest mówione na ten temat, że od dziesięcioleci <laughs> Normalna gotówka również była używana do właśnie do tego samego, do handlu dziwnymi rzeczami, do prania pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale to już nie będę w to wchodził. Retoryka jest taka, że to konsumenci powinni być absolutnie chronieni przez Komisję Europejską, tak samo właśnie w podobie jak gry hazardowe. I powinien być odpowiedni podatek, tak? Ponieważ nakładane są koszty na społeczeństwo wtedy, kiedy ktoś przegra, wszystko straci i na przykład jest, ja to tak rozumiem, jest klientem opieki <laughs> społecznej, to państwo ponosi koszty, tak? No cóż, w mojej ocenie to jest celowa taka narracja, idzie i zza oceanu, i tutaj z EBC, z Europejskiego Banku Centralnego. Zauważam z każdym dniem coraz więcej artykułów w tym tonie. Jest to, no, w moim, powtarzam, przekonaniu odciągnięcie, próba odciągnięcia ludzi od tego typu aktywów. Uważam z drugiej strony, że rzeczywiście a zaangażowanie się finansowe w tego typu aktywa jest rzeczywiście cholernie niebezpieczne, bardzo spekulacyjne i każdy tutaj rozsądny człowiek powtarza, że no, wręcz nie powinno się angażować środków, których nie można stracić. Powiem bardziej jeszcze obrazowo, to jest coś takiego dla mnie, jak w Japonii. Przez całe stulecia, kiedy byli ci samurajowie i tak dalej, jeżeli oni wychodzili na jakąś, opuszczali swoje rodzinne domy na jakąś wyprawę wojenną, to żegnali się z rodziną na wieczność, tak? Żegnali się po prostu z tą rodziną po wsze czasy, tak jakby, no, jakby umierali, tak? I uważam, że podobne w pewnym sensie, nawet może nie w pewnym sensie, podobne mechanizmy należałoby w głowie, w psychice sobie wbić, że jeżeli wkładam na przykład <laughs> 10 zł w krypto, to żegnam się z tymi pieniędzmi i w mojej właśnie psychice <laughs> no, coś takiego, żeby sobie wybudować, że no koniec, tej kasy nie ma. Czy będę żył, czy mi to w niczym nie przeszkodzi, jeżeli je rzeczywiście stracę? Czy będę miał płynność? Jeżeli tak, jeżeli stać mnie na pozbycie się takich pieniędzy, to takie kwoty inwestuję. Nie? Natomiast nie większe, nie większe. To jest, uważam, pewnik i tak uważam, należy do tego podchodzić, bo faktycznie jest to bardzo, bardzo ryzykowny aset.
Kryptowaluty. No ale no, osobiście no, myślę, że jest to po prostu no, propaganda, ponieważ Turcja w 2023 wprowadza lirę jako CBDC, inne kraje, również Rosja, właśnie ta Rosja. No, Europejski Bank Centralny oczywiście przygotowuje się do swojego wejścia z CBDC i inne państwa. No i chcą mieć dobre wejście po prostu, tak? Chcą troszeczkę przygasić chyba tutaj entuzjazm. Jak będzie, zobaczymy, ale osobiście uważam, że będzie kiedyś lepiej. Na razie w tym odcinku to wszystko. Cześć!